Co by się stało, gdybyśmy używali 100% naszego mózgu? To pytanie rozpala wyobraźnię od wielu lat. Niektórzy mówią o nadludzkich zdolnościach, telepatii, a nawet o kontroli rzeczywistości. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i czujesz coś dziwnego. Twój mózg pracuje inaczej. Wszystko wydaje się wyraźniejsze, szybsze, głębsze. Myśli pędzą z zawrotną prędkością. Pamiętasz każdy szczegół swojego życia, słyszysz dźwięki, których inni nie rejestrują. Ale co na to nauka? Czy rzeczywiście wykorzystujemy tylko 10% naszego potencjału? A jeśli tak, to co kryje się w pozostałych 90%? To nie jest tylko mit. To podróż do wnętrza najbardziej tajemniczego narządu w ludzkim ciele. I do pytania, czy rzeczywiście znamy siebie. Wszystko zaczęło się od popularnego mitu, który głosi, że używamy tylko 10% naszego mózgu. To stwierdzenie pojawiło się w mediach już na początku XX wieku i było przypisywane wielkim umysłom, takim jak Albert Einstein, choć sam nigdy tego nie powiedział. Nauka dawno temu obaliła ten mit, pokazując, że każda część mózgu ma jakąś funkcję, nawet gdy śpimy lub odpoczywamy. Skany mózgu dowodzą, że nie ma uśpionych obszarów, mózg działa jak orkiestra, w której każda sekcja ma swoje zadanie. Ale mit pozostał. Dlaczego? Bo obiecuje, że mamy w sobie ukryty potencjał. Coś, co czeka na odblokowanie. Ta wizja przemawia do naszej potrzeby rozwoju, kontroli i wyjątkowości. Prawda jest taka, że nasz mózg jest niesamowicie złożony i aktywny. Nawet najprostsze czynności, jak wiązanie buta, angażują wiele jego obszarów. Złożone działania, takie jak prowadzenie rozmowy, wymagają jednoczesnej pracy kilku regionów od językowych po emocjonalne. Nie istnieje ciemna materia mózgu, która leży odłogiem. Ale mimo że każda jego część jest używana, nie oznacza to, że używamy go efektywnie. Różnica między używaniem a wykorzystywaniem pełni potencjału może być gigantyczna i właśnie to staje się źródłem fascynacji. Wyobraź sobie, że każdy neuron w twoim mózgu nagle się aktywuje. Nie tylko podczas skrajnego stresu czy intensywnej koncentracji, ale przez cały czas, nieprzerwanie. Twój umysł zaczyna działać jak żywy komputer kwantowy. Każda decyzja, każdy ruch i każda myśl są analizowane na milionach poziomów jednocześnie. Słyszysz więcej, widzisz więcej, czujesz więcej. Twoje zmysły przechodzą metamorfozę. Zwykłe światło wydaje się jaśniejsze, a dźwięki bardziej złożone. Smaki są głębsze, a zapachy potrafią przywoływać całe wspomnienia z dzieciństwa w jednej chwili. Twoja intuicja staje się narzędziem precyzyjniejszym niż jakakolwiek analiza logiczna.
Zanim ktoś się odezwie, już wiesz, co powie. Przewidujesz ruchy ludzi z dokładnością taką, że przypomina to jasnowidzenie. Masz dostęp do całej swojej pamięci. Nie tylko tej świadomej, ale również tej ukrytej, zakopanej głęboko w nieświadomości. Każdy sen, każdy zapach, każde słowo, które kiedykolwiek usłyszałeś, wszystko jest natychmiast dostępne. Jakbyś miał bibliotekę życia w głowie. Ale tu zaczyna się problem. Taka intensywna aktywność mózgu nie jest zgodna z naszą fizjologią. Obszary, które normalnie się wymieniają, teraz zaczynają działać jednocześnie. W mózgu dochodzi do burzy neuronalnej, podobnej do tej, która występuje w trakcie napadów padaczkowych. Przeciążenie staje się realnym zagrożeniem. Organizm nie nadąża z dostarczaniem energii, pojawia się zamglenie umysłu, bóle głowy, dezorientacja. W skrajnych przypadkach całkowity zanik rzeczywistości. Co ciekawe, niektóre badania pokazują, że osoby z rzadkimi mutacjami genetycznymi rzeczywiście wykazują nadmierną aktywność mózgową. Zdolność do równoległego przetwarzania wielu strumieni informacji. Jednak wielu z nich cierpi również na chroniczne lęki, zaburzenia percepcji, a czasem wręcz halucynacje. Czy zatem całkowite odblokowanie mózgu to droga do geniuszu, czy może do szaleństwa? To już się dzieje. W najnowocześniejszych laboratoriach świata prowadzone są eksperymenty, które jeszcze dekadę temu wydawałyby się czystą fantastyką. Nauka próbuje zrozumieć i przejąć kontrolę nad tym, co przez tysiąclecia było nieuchwytne, ludzką świadomością. Urządzenia typu BCI, Brain Computer Interface, łączą mózg z komputerem, tworząc bezpośredni kanał komunikacji. Osoby sparaliżowane mogą pisać teksty, sterować ramieniem robota albo poruszać wskaźnikiem na ekranie wyłącznie za pomocą myśli. To nie magia. To fale mózgowe przechwytywane przez elektrody i tłumaczone na sygnały cyfrowe. Ale to dopiero początek. Firmy takie jak Neuralink pracują nad wszczepianiem chipów bezpośrednio do mózgu. Celem nie jest już tylko leczenie. Celem jest rozszerzenie możliwości człowieka. Szybsze uczenie się, przesyłanie informacji bez słów, synchronizacja z chmurą danych, z internetem, z innymi ludźmi. Dosłowna telepatia w oparciu o technologię. Wyobraź sobie świat, w którym nie potrzebujesz lat nauki języka, po prostu go pobierasz. Chcesz nauczyć się gry na fortepianie? Wgrywasz wzorce neuronowe, masz dostęp do wiedzy, umiejętności i pamięci innych osób. To wszystko wydaje się kuszące, ale czy nie tracimy wtedy części siebie? Jeśli nasze myśli można przechwycić, czy można też nimi manipulować? Jeśli maszyna potrafi analizować emocje w czasie rzeczywistym, czy nie może ich też wywołać? Czy w takim świecie wolna wola jeszcze istnieje? Niektórzy naukowcy już teraz ostrzegają, że zbyt głęboka integracja z technologią może doprowadzić do technokratycznego transhumanizmu, stanu, w którym to nie my sterujemy maszyną, ale ona nami.
I choć dziś jesteśmy jeszcze daleko od takich realiów, kierunek jest jasno wyznaczony. Technologia może być kluczem do nowych możliwości, ale może być też kluczem do nowego rodzaju zniewolenia. Pytanie brzmi, kto pierwszy ten klucz zdobędzie? My czy ci, którzy chcą nas kontrolować? Na świecie istnieją przypadki osób, które zdają się wykraczać poza granice przeciętnych możliwości. Sawanci to osoby z zespołem Savanta potrafią dokonywać błyskawicznych obliczeń, malować obrazy z fotograficzną dokładnością lub grać skomplikowane symfonie po jednokrotnym ich usłyszeniu. Inni posiadają tak zwaną pamięć autobiograficzną, potrafią przypomnieć sobie każdy dzień swojego życia z dokładnością co do minuty. Naukowcy od lat badają te niezwykłe przypadki. Wielu z nich ma zmienioną strukturę mózgu lub unikalne połączenia neuronowe. To sugeruje, że mózg rzeczywiście może działać na bardzo zróżnicowanych poziomach. Czasem jednak te dary idą w parze z trudnościami, problemami społecznymi, zaburzeniami emocjonalnymi, a nawet autyzmem. Coś, co wydaje się supermocą, często bywa ciężarem. Ale mimo to pokazuje, że możliwości mózgu są znacznie większe niż myślimy. Niektóre badania sugerują, że każdy z nas ma potencjał, który może się ujawnić w ekstremalnych warunkach, przy traumie, intensywnym treningu albo w wyniku przypadkowego urazu. Przypadki osób, które po wypadku zaczęły malować, mówić w nowych językach lub rozumieć złożone pojęcia matematyczne, są dowodem, że nasz mózg wciąż skrywa sekrety. Możemy nie używać 100% mózgu w każdej sekundzie, ale nie znaczy to, że nie mamy w sobie ogromnych możliwości. Nasz mózg nieustannie się zmienia, uczy, przystosowuje. Neuroplastyczność, zdolność do przeorganizowania się daje nadzieję, że z czasem możemy się rozwijać dalej, niż dziś jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Ale być może prawdziwą mądrością jest nie tylko dążenie do pełnej aktywacji mózgu, lecz zrozumienie, jak go używać świadomie, etycznie i z szacunkiem. Bo mózg to nie tylko narzędzie, to nasze najpotężniejsze lustro i drzwi do wszystkiego, czym możemy się stać. Jeśli chcesz odkrywać kolejne tajemnice ludzkiego umysłu i świadomości, zasubskrybuj Paradoks Umysłu i włącz powiadomienia. Bo to dopiero początek.